Oj, Marek, nie sądzę, że to jest dobry pomysł. Gratulacje, wywaliłeś okno w szopie. W ogóle kamerzysta dostał?
No dostałeś, ale czemu to tak wybuchało jeszcze?
Dostałem raz.
Ja myślałem, że to tylko...
Uwaga, film może być nieodpowiedni dla niektórych widzów. Nieumiejętność używania materiałów pirotechnicznych, używanie ich przez dzieci bądź osoby pod wpływem alkoholu może skutkować nieszczęśliwym wypadkiem. Podczas nagrywania tego filmu zostały zachowane wszelkie środki bezpieczeństwa, a materiały pirotechniczne były używane pod czujnym okiem specjalisty. Nie należy naśladować zachowań przedstawionych na filmie. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do oglądania osoby, które czują się odpowiedzialne, aby obejrzeć ten film.
O, właśnie wychodzę z szopy. O, robię tutaj krok. Prawda, tutaj teraz wkładam papierosa do ust. O, jaką mam fajną zapalniczkę. Odpaliłem papierosa. Teraz chyba się przywitam z widzami, czy nie? Nie wiem, czy się witać. Witać się, czy nie? To jest pytanie. Może jeszcze trochę szluga tego popalę? No taki dobry jest. Mhm, mhm. Nikotynka, tak? U. A co się z szopą dzieje? Co, za, co się dzieje z lampkami? Mhm, mhm. Trzeba byłoby je zdjąć, bo już po sylwestrze.
Dobrze, Marek, już skończyłeś?
Witam, z tej strony kamerzysta. Dzisiaj za wasze pieniądze zrobię sobie fajerwerki wybuchające, które mam w szopie. O, teraz pokażę wam, gdzie są te fajerwerki. O, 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 tam, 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 tam.
Już skończyłeś, Marek?
Mam tam wszystkie rzeczy. Jeszcze mąkę za wasze pieniądze kupiłem i arbuza, żeby to wszystko wysadzić.
Marek, mogę powiedzieć?
Nie zapomnijcie również o tym, aby zasubskrybować kanał Lord Kruszwil, ponieważ jeżeli na tym kanale będzie trzy miliony subskrypcji, to wtedy zdejmuję worek. Teraz chyba pójdę do lasu, o tam, do tego lasu pójdę i zrobimy sobie wybuchające fajerwerki w zwolnionym tempie. Zapraszam do oglądania.
Nie, Marek, kurczę!
Co?
Miałeś być operatorem, zgodziłeś się, a teraz mi się wcinasz w słowo.
Ja nie jestem tylko operatorem, ja muszę być na filmie.
No dobrze, no to byłeś na filmie, daj mi teraz powiedzieć.
Już powiedziałem za ciebie.
Dobrze, to bez powitania. W każdym razie, w dzisiejszym filmie...
No, mam tutaj mąkę, arbuza.
W każdym razie...
No. Mam jeszcze fajerwerki, sztuczne ognie.
W dzisiejszym filmie... Przestań, Marek!
O, jaka fajna reklamówka.
Przestań.
Dali mi za darmo w sklepie.
Przestań.
No.
W dzisiejszym filmie odpalimy sobie aż tysiąc sztucznych ogni naraz. Będzie to naprawdę ciekawy efekt, wszystko nagramy na slow-mo, ale musi się ściemnić, zanim to nagramy, no bo wiadomo, nie będzie efektu, który chcielibyście zobaczyć. W każdym razie wybrałem sobie również najciekawsze propozycje, które napisaliście w komentarzach. Eee, możesz nie robić takich zbliżeń?
Masz taką ładną twarz w tym worku.
Wybrałem najciekawsze propozycje, które wybraliście w komentarzach i w tym odcinku wysadzimy sobie mąkę. Tam jest mąka. Pokaż, Marek.
O, mąkę kupił. Mm, mm, arbuzika.
I arbuza. I jeszcze styropiany, tak jak napisaliście.
Za wasze pieniądze, za to, że oglądacie, kupiłem takie rzeczy. Tak? Zgadza się?
Tak, zgadza się.
Dobra, chodź do tego lasu już. Na co czekasz?
Dobrze.
Po co przedłużać? Także kamerzysta teraz idzie do lasu i zrobimy fajerwerki wybuchające.
Zapraszam do oglądania. Przestań! Przestań.
Siema.
Dobra, Marek, bo ja zapomniałem jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy. Jeszcze zrobimy sobie minigana z tego. Kurczę.
A to tego akurat nie widziałem wcześniej.
Wszędzie z minigana sobie zrobimy z tego, tak będziemy...
A to może być dobre, to, to, to ja przejmuję.
No nie, no bo to nie będzie efektu.
No nie, to ja odpalę. To odpalę sześć.
No dobrze.
Dobrze, no to przejdźmy do pierwszej rzeczy, czyli wysadzenia arbuza.
To akurat mi się podoba.
Ja bym wysadził tego arbuza tutaj na tym krześle.
Na krześle?
Na krześle, bym go wysadził.
No to wysadzisz na krześle, dawaj. Ale ja odpalam te, zobaczcie. Te.
Dobrze, odpalisz te. Dobrze, Marek, przestań już!
Co ty się tak awanturujesz?
Dobrze, odpalamy arbuza.
No za dużo sobie pozwalasz ostatnio. No to odpalaj tego arbuza, na co czekasz?
No już!
No to dawaj, na co czekasz? Myślisz, że ja mam cały dzień, żeby nagrywać tam jakieś głupie filmy? No szybciej, szybciej z życiem, na co czekasz? I tą drugą kamerę ustaw, bo ty chcesz mieć to zwolnione tempo. No dawaj, kładź tego arbuza, szybciej! Na co czekasz? Już położyłeś?
Oczywiście cała procedura będzie przeprowadzona w naprawdę bezpiecznych warunkach. Oddalamy się na bezpieczną odległość i detonujemy.
Na jaką odległość, kamerzysta? Wypowiedz się o tym.
Na bezpieczną odległość, żeby zdetonować ładunek.
O, oczywiście, bezpieczna odległość, bezpieczeństwo przede wszystkim.
Bezpieczeństwo przede wszystkim.
Dokładnie.
Także YouTube, nie możecie zablokować tego filmu.
Czekaj, jeszcze ten, bo tutaj wszystko oczywiście w zwolnionym tempie.
A!
O, zobaczcie, tam jest kamerzysta. Stoi, włączamy. Cyk.
Po odpaleniu oddalamy się na bezpieczną odległość.
No, dawaj, dawaj. O kurde. Nie no, powiem ci, że, że nie jest najgorzej.
Takiego efektu się spodziewałem.
Trochę w uszy daje.
Spróbujmy sobie arbuzka, czy dobry?
Dobry?
Przepyszny.
I co masz dalej do rozwalenia?
Tak polecam kroić arbuza.
Dobra, co masz jeszcze do rozwalenia?
Mąka.
No to dawaj, kładź tą mąkę. Raz, dwa, zrobimy. No w sumie to fajnie wyglądało. Dawaj teraz mąkę. Mąka teraz, tak?
Tak, na początek pójdzie jedna mąka, potem zobaczymy z większą ilością mąki.
Także jak widać na krześle znajduje się mąka. Teraz odpalę tą mąkę, tak? Dawaj, odpalaj.
No tak.
A jeszcze slow-mo! Bym zapomniał.
What the fuck? Co jest?
No spadła na dół.
Co to ma być? Co to ma być?
Ale co?
No co to ma być?
No upadła po prostu.
No ja myślałem, że to wiesz, że tu się rozsypie wszystko.
No to dawaj więcej tej mąki.
Ale to...
Jeszcze masz dziewięć opakowań. Dawaj!
Ale tak to nie miało wyglądać.
No na co czekasz? No, no co, czego ty oczekiwałeś?
Mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł, to nie tak się robi. Dobra, już wiem, już wiem.
A, rozumiem, rozumiem. Dobra, to dawaj, czaruj.
Dobrze, teraz zobaczycie efekt, którego oczekiwaliście tak naprawdę.
Petarda będzie w środku, tak? Czy jak?
Cóż za inteligencja, Marku.
Dziękuję, kamerzysta. Tylko tak głęboko ją zakop.
Nie, położę na sam spód. Tutaj położę, wiesz, Marek?
Tak?
Tak.
No to zrób to.
Nie.
Czemu?
Dobra, Marek, muszę mieć odpalony slow-mo, nie zdążę odpalić.
Spokojnie, kamerzysta. Czym ty się stresujesz? Dobra, no spokojnie.
Nie gadaj, że zgasło.
O nie! Masz teraz tak przesrane, jak ja wyglądam.
<laughs>
Jestem cały biały przez ciebie, debilu.
Jakbyś się nawąchał, patrz, co się stało w ogóle tutaj dookoła. Ha, ale efekt jest, był super, nie powiecie, że nie.
No nie no. A to głupie było akurat. Eee, masakra.
Nie ma śniegu? Jest śnieg. Dodatkowo patrzcie, co się stało. Ty to widzisz? <laughs> Ty to widzisz?
Nie, ślepy jestem. Usiądziesz?
Ah, wygodne, tylko czuję się, jakbym był cały czymś, wiesz, takim do nosa.
Wygodne?
Wiesz, o co chodzi?
W sensie?
W sensie takie używki dla dorosłych.
W koksie? W mefedronie? W amfetaminie?
Nie możesz mówić na nazwę.
Mogę mówić, kamerzysta.
Nie możesz mówić, bo zdadzą ograniczenia.
No to powiedz, że narkotyki są złe.
Narkotyki są złe.
No, już nie będzie żadnych ograniczeń, spokojnie. To teraz ja strzelam, tak?
Teraz?
Czy styropian jeszcze?
Nie no, styropian jeszcze.
No to dawaj styropian i ja.
No nie, bo musi się ściemnić, czy nie?
A, dobra, to ja idę do domu.
No to czekaj!
No to dawaj ten styropian, bo ja już nie mogę się doczekać tego.
No dobra, to dawaj.
Jak coś, to na trzy miliony subskrypcji u mnie na kanale kamerzysta zdejmuje worek. I masz tutaj taki palnik żarowy, to się tak nazywa.
Ale musisz mi dobrze zapłacić.
Tak, zapłacę ci dobrze.
Dobra, w każdym razie e, zrezygnowałem z coli na rzecz... E...
Na odwrót, ze styropianu na rzecz coli.
Dokładnie, prześcieję, bo mnie denerwujesz cały czas. E, bo myślę, że efekt będzie dużo ciekawszy, także odpalimy sobie właśnie to i zobaczymy, jak po prostu wybuchnie. Marku, czy mógłbym cię prosić, żebyś włączył slow-mo?
No już włączam, włączam. O, możesz odpalać.
Co się stało?
Powiem ci, że to było, to było dobre.
Było coś widać w ogóle? Ale było coś widać w ogóle?
Było widać.
Ja tutaj nic nie widziałem.
Było widać. To było dobre. Taki huk. O kurde. Jeszcze chyba druga butelka poszła od razu, albo gdzieś poleciała. Nieważne.